Witam serdecznie, MiłoszTV. Mamy lany poniedziałek i zapraszam na ustawkę z grupą GraveLove Poznań.
Na dzisiaj przygotowałem dla Was y, trzy traski.
No też masz tyle samo.
Ogólnie tak, najdłuższa ma sto dwadzieścia ponad kilometrów, potem jest niecała stówka, jest osiemdziesiąt kilka. Z Wojtkiem od Szutrozy przygotowaliśmy dla Was niespodziankę w lesie.
Warun jest niesamowity, temperatura czternaście stopni, za chwilę będę się rozbierał. Powiedz coś o tej ustawce, bo ją organizowałeś wedle wyścigu, tak, który się wczoraj odbył.
No tak, jest Ronde van Zielonka, czyli jedziemy wyścig dookoła Zielonki, w cudzysłowie wyścig, rajd, nie? Na którym mamy dziewięć odcinków po bruku, tak żeby poczuć klimat trochę Belgii. Dwa już za nami, przed nami jeszcze dwa fajne, potem przerwa na kawusie i dalej bruki i podjazdy. Także będzie fajnie chyba, nie?
<laughs> No na razie jest super, także myślę, że tak będzie do końca. No i sześćdziesiąt przejechane w tempie dwadzieścia cztery na godzinę, więc jak na mnie to się powtórzę pewnie, ale to jest rewelacja. Za dziesięć kilometrów pit stop i będziemy mieli połowę trasy za sobą.
Kto to tak zasponsorował? To można się coś dorzucić do tego?
To Szutroza zasponsorowała na razie Wojtkiem. Może mu dorzucam.
osiemdziesiąty czwarty kilometr. Kolejny odcinek specjalny. Uuu, bruk gruboziarnisty. Poszły konie po betonie. Nie, po bruku. I cały czas jedziemy. sto jeden kilometrów ze średnią dwadzieścia cztery na, na godzinę. O, to jest chyba mój rekord. Tak szybko się MiłoszTV nie jeździ. <laughs> A ty chyba tak wolno. Przed bombie zaczęło mi się wdrapywać na plecy, więc ratuję się mlekiem zagęszczonym. Moje ostatnie odkrycie. Super się sprawdza. Szybko dostaję energii. Co prawda nie na zbyt długo, ale, ale działa. No i fajne jest to, że nie musimy całego zjadać od razu. Nie babrzemy sobie łap. Można to wszystko zrobić w trakcie jazdy. No i do celu nam zostało trzynaście kilometrów do mety. Aż szkoda. I na sto dwudziestym kilometrze kładka.
No i kończymy. Ale dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
Bez Ciebie bym tak tego w takim tempie nie zrobił, na pewno. Dziękuję również.
Następnym razem średnia trzydzieści.
No i podsumowując y, ustawkę zorganizowaną przez GraveLove Poznań i Szutrozę, bo Szutroza była sponsorem y, strefy takiej bufetowej na siedemdziesiątym bodajże pierwszym kilometrze, co było niezmiernie sympatyczne i miłe. No i zachęcam Was, wbijajcie na mm, GraveLove Poznań na Facebooka i korzystajcie z ustawy, które organizuje, organizuje Michał, bo naprawdę warto. Były zorganizowane aż trzy trasy. Ja jechałem tą najdłuższą, tą sto dwadzieścia dziewięć, która wyszła dla mnie sto trzydzieści trzy, bo jeszcze się zgubiłem. Była trasa sto kilometrów średnia i była krótka, chyba osiemdziesiąt, o ile się nie mylę. Także to były aż trzy trasy i dla każdego coś było do wyboru. Michał jako organizator jechał za ostatnim uczestnikiem, czyli za mną i za Marcinem. Tak, bo dojechałem, jestem zadowolony, ale dojechałem na, na końcu. Takie konie tutaj startują. A, jeszcze Szutroza. Słuchajcie, powiem wam, e, organizują, bo oni byli sponsorami, organizują zawody gravelowe w Wielkopolsce. Dokładnie wam nie powiem gdzie, ale wpiszcie sobie Szutroza zawody gravelowe, to znajdziecie tą stronę, ona się wam wyświetli. Tam będzie bodajże dwudziestego siódmego kwietnia w Wielkopolsce będzie przelot taki sto dwadzieścia kilometrów i dwieście pięćdziesiąt i myślę, że się na to zapiszę, bo pierwszy jest w Wielkopolsce, więc logistycznie dla mnie dwieście pięćdziesiąt zrobić, dojadę sobie samochodem rano, zrobię sobie te dwieście pięćdziesiąt i wrócę do domu, więc to petarda. No i to będzie też taki, taka wprawka przed Wanogą, więc ja się zapisuję. Jeżeli jesteście chętni i chcecie zbić ze mną piąteczkę, no to zapisujcie się na Szutrozę dwudziestego siódmego kwietnia, wbijajcie na stronę. Także na tyle. Nie będę już dalej przynudzał. Zapraszam na kolejny film i będzie tym razem pewna ciekawostka, bo właśnie wybieram się, mamy dzisiaj jest pierwszy, jak już wspomniałem, a w tym tygodniu jeszcze jadę w sobotę do Warszawy na Bike Expo i tam coś dla Was chcę też ponagrywać, no ale też sam dla siebie zobaczyć, jak będą wyglądały te targi, bo podobno będą o wiele, wiele większe niż w zeszłym roku. Także do zobaczenia w następnym filmie, gdzie będzie relacja z Bike Expo.